Witam, bojownik wolności. Pewno nieraz słyszeliście taką informację, która obiega polskie media. Wiadomo, że wszystko, co dotyczy Ukrainy, jest powtarzane przez niemal każde niezależne medium w Polsce. I słyszeliście, że Ukraina ma problem z rekrutem, z poborem rekrutów, żeby bronili ojczyznę. I odnośnie tych wydarzeń na P G N Narodowym oddaję tutaj głos Januszowi Korwin-Mikkemu, który apeluje. Nie rozumiem tego. Ukraina boryka się z brakiem żołnierzy, a przecież wczoraj na Stadionie Narodowym była gotowa dywizja. Wystarczy podstawić autokary, wywieźć tych odważnych ludzi za wschodnią granicę oraz obciążyć Ukrainę kosztami przedsięwzięcia i problem rozwiązany. Chodzi oczywiście o te banderowskie flagi, o te wybryki chuligańskie w trakcie i po koncercie, więc trudno się nie zgodzić z Januszem Korwin-Mikkem. A wy co na ten temat sądzicie?